Demokracja bez Boga ma coś w sobie demonicznego.
A dla mnie białe to białe,
A czerwone to czerwone. Wasz program to dzielić się tym, co nie wasze.
Przecież ten sprzedawca bierze swoją pensję, to za co mu jeszcze płacić?
Ale socjalizm to jest ustrój doskonały. Doskonale wypacza ludzi.
Nie możecie tu nic robić bez zgody tego obywatela.
Teraz jest demokracja. Mówi wam to coś?
Baba jest jak demokracja. Daje. Ale nie każdemu.
Ustrój, panie, to rzecz przejściowa.
Czy pan zdaje sobie sprawę z tego, co się dzieje w tej Unii? Przecież to nie jest tam faszyzm, to jest mało powiedziane, to jest socjalizm, proszę pana.
Sens polityki zaczyna się od przymiotników. Trzeba wiedzieć, jaką Polskę chce się mieć.
Siły totalizmu państwowego zwyciężają.
Gierek. <laughs> Patrz pan, mówią, że nowe biuro polityczne wybrali, a kto tu nowy, no? Te same twarze, <laughs> ta sama orkiestra.
Zwróćcie uwagę, że dopóki nie było między nami tego agenta Solidarności, to mogliśmy ze sobą normalnie rozmawiać.
Natychmiast dzisiaj.
Tylko że to jest trochę gangsterski chwyt.
Już nie może być żadnych
Albo premiera się powołuje,
Nie, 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 ale...
Największa choroba dwudziestego wieku, monstrum o nazwie komuna. Ta potężna, wyniszczająca ludzką indywidualność maszyna stworzona przez Marksa, Lenina i Engelsa, która stworzyła z nas ludźmi innymi. Wszyscy mamy porówno, wszyscy mamy to samo, czyli nie mamy nic. To komuna nauczyła nas nie chwalić jedni drugich, to komuna nauczyła nas nie mówić o sukcesie drugiego człowieka, to komuna nauczyła nas donoszenia jedni na drugich, to komuna nauczyła nas nienawiści do bliźniego, zabiła w nas tego światowego człowieka, którym byliśmy przed wojną i zrobiła z nas tego małego ludzika, tych małych ludzików uwikłanych w tryby wielkiej maszyny, którzy stale narzekają, stale, stale coś krytykują, jak tych dwóch mapetów, którzy siedzą na balkonie i zawsze się chichrają, kiedy w dole coś się spieprzy. I stale krytykujemy, stale narzekamy na wszystko i wszystkich, i stale podkładamy sobie nogi i stale cieszymy się, kiedy komuś coś nie wyszło, podczas gdy my sami tkwimy w tym gównie, w którym jesteśmy po pasy, nie potrafimy w tej sprawie zrobić nic.
Ale komuniści i tak idą do piekła.